Czy wy widzieliście to ciastko z poziomkami za milion złotych? Ja nie wiem, kto normalny to kupuje, tych ludzi to już do reszty odkleiło. Hehe. Te. Generalnie ja myślałam, że poziomki to jest gatunek, który już wyginął. Ostatni raz widziałam poziomki u mojej babci na działce jakieś piętnaście lat temu. Ale w sklepie nigdy. A tu przychodzę do mojej ulubionej Pretty cukierni, a tam to. Kochani, testujemy. Nawet nie wiem, z której strony to ugryźć. Może tutaj. Mm. O Boże, o matko. Dajcie mi tego więcej. Ja się popłaczę. Wy nawet sobie nie wyobrażacie, jak to jest pyszne. Nie wyobrażacie sobie. Spróbuję wam to opisać, ale będzie ciężko, bo to smakuje jak ambrozja. To wiecie, pożywienie bogów. To takie śmietankowo-waniliowe, ale takie pyszne. To jak działka babci, bezcenne. I w środku też jest jeszcze jakieś owockowe nadzienie. To ciasto jest tak mięciutkie! Wy wiecie, że pan Rogalik robi to dobrze, ale w tym momencie to już trochę przegiął. Będę płakać. Wiecie, gdzie szukać? Smacznego. A, no i chyba nie muszę mówić, że w Pretty nie kosztuje tyle, co na TikToku.